Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku z Brawl Stars. No i dzisiaj sobie trochę grałem bez was, jak widzicie, i trochę pucharków dowiemy się, dobijamy sto na broku. No i to tyle gramy. Ale postaram się na nicie. Ale nita to będzie ogromny problem.
Game on. Let's do this. Don't do that. Don't do that.
<gasps> O kurde, ty nieźle. Ja już myślałem, że umrę. No i oto pierwsza wygrana.
Let's go.
Ja na serio drugi brok jest.
It's time to level up.
How? No problem. No uciekaj, ja nie mogę po prostu.
Gotta get that loot.
Czy go jeszcze bardziej ulepszyć? To raczej nie. A sprawdzę, czy ktoś mnie znajomych. No nie. Dobra, gramy w sumie. <clears throat>
It's time to level up.
No nie ma skrzynek akurat.
Woo! Take the L.
No nieźle. <laughs> Czemu to powiedziałeś? Uuu, zrób elkę. <laughs> Ale w Brawl Starsie nie ma erki, człowieku. <clears throat> No, jakaś duposa. Aha. Spoko, nie no, ale teraz nie trafiłem Rosy. Nie no, no. Widzieliście te dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków na Broku? Pff, ja nie wiem, nie jednego pucharka. Po prostu na Broku.
It's go time. You gotta be kidding. You got wrecked.
Okej, może być. Tak, może być trzy Power Cube. No, może być ja. Co ja gadam w ogóle. Przynajmniej będzie na pewno plus jeden pucharek, bo jest wielkie starcie. O kurde. Dobra, ale przynajmniej mamy sto jedenaście pucharków na Broku. tysiąc monet i znowu trochę do punkty mocy do tego zadania. Śledzimy, no. Chyba sobie pogramy Nitą tą po pięciuminutowy odcinek. <clears throat> Dzisiaj będą trochę krótsze odcinki, ale z przesady pięciu z Brawl Stars to raczej nie. Jeszcze nie to bije strasznie mało. Nie na... No i super. No i na to, że mi ci tam, tam. Ja idę za miśkiem. O, misiek wiedział, gdzie pójść. Dobra, uspokoić się. <clears throat> No i się uspokoili. Jak widzicie, misji praktycznie nie wykonuję. Sorry, że trochę bez was grałem, ale no, no trochę też lubię sobie pograć w Brawl Stars, nie nagrywając.
Ale macie dwie gry przecież, które nagrywam codziennie, a w które bez was nie gram. Czyli Roblox Jailbreak Simulator oraz ten, jak to się nazywa? Scorestar. Karma wraca, koleżko. No jak mi dobrze idzie to mnie, to mnie. W sumie zobaczmy sobie coś, bo ten Brock miał... A mogę zabrać profil. Spoko, Lar- Larwiego ma na pierwszej, tymczasem ja mający Lar Larwiego na szóstej. Dobra, gramy. Może się uda na ten nicie wbić. Tyle pucharków, ile bym chciał. Jakby widzicie, co się odwaliło? Zdaję sobie przesyłam film, to mi pisze coś takiego, nie? Znaczy nie przesyłam, tylko sobie zapisuję, więc dlatego ostatnie filmy właśnie się pojawiły bez, bez efektów specjalnych, no bo nie miałem jak. No nie wierzę, nie? Chodź tu, śmieciu walony. Nie, ja, ja ci nie odpuszczę. Ja cię zabiję. No. Mówiłem, że ja mu nie odpuszczę tego. Nie wiem, co on sobie myślał. No to ja pier... No i super. Tak mi się wydaje, że nazwa Good Player nawet do mnie pasuje, bo nawet... No dla mnie zadymiarzem, który jest trochę słaby, dziadowski taki trochę, to jest Nita, jak widzicie, ta wcale źle mi nie idzie. Gdzie pośpieszę do najpierw sto pucharków. O kurde. No to szybko spadamy. No kurde. No gramy.
No ja pier... A myślałem, że tam nikogo nie ma. Ja se idę za miśkiem, ja miśkowi ufam. No i właśnie dlatego trzeba ufać miśkowi. Ja dalej ufam miśkowi. No jakiś Frank, dobra, dobra, essa, essa, essa. O, Star Drop. A następne będzie to na tysiąc. Ty, to ja jeszcze dzisiaj idę na Majka odblokuję chyba. No czekajcie, a na nicie mam jeszcze no mniej niż pięćdziesiąt. Film już trochę trwa, ale w następnym odcinku macie gwarantowanego Dynamike'a. <clears throat> A będzie go po prostu odblokuję jakimś skinem za odcinkiem. No i subcio. Żywa tarcza, niech idzie pierwsza. Dobra, szybcio. Zostawimy miśka. O, brawo, misiu. <clears throat> No M Z! Rusz dupę! Ja pier... No trochę za późno ruszyłaś. Ej, ale przynajmniej drugie miejsce. Chyba słuchajcie, powiem tak, ten odcinek będzie trwał tak mniej więcej piętnaście minut i nie zdążę wbić na odcinku, no to sto pucharków na nicie, no to zobaczcie w przyszłym odcinku, że będzie sto pucharków na nicie, bo wbiję za odcinek po prostu. I na jakiejś postaci jeszcze trochę biję pucharków, aby Dynamike'a mieć po prostu. Nie umieram. Mordo, ja muszę iść okrężną trasą, bo ja umieram. No nie!
I'm a lean, mean projection machine.
No tak szczerze mówiąc, myślałem, że na nicie wbić sto pucharków będzie trochę cięższe.
I'm a lean, mean projection machine.
No to niezłe dzień dobry zrobiłeś, aż się obudziłem. Tylko ty znowu kazałeś mi spać. Nie no, dosłownie, chłop zrobił mi taki dzień dobry, żebym, żebym, że kazał mi, że powiedział, a dobra, se pośpi panita. Jakiś chiński Barley nas atakuje. W tym momencie mam pełny gaci, nie?
I'm a lean, mean projection machine.
<clears throat> Dobra, pierwsze miejsce. No nie. <clears throat> Dobra, ja tego nawet nie komentuję, nie? Jeden pucharek do stóp. No, taki krótki odcinek, że trwa tyle, ile zawsze. No ja umieram! No Edgar walony! No może chociaż mniej mózgi ucieknij. Dziękuję. Dziękuję, że życie ci dało taką umiejętność, że masz mózg. Aż widzę, że nie za dużo. Ej, brawo, dzięki Edgar. No i dynamajka mam. Więc go od razu przy was ulepszę. Epicki. Jakie mam? <clears throat> Chyba bo na początku, wiecie?
I am guided by the spirits.
No tak myślę, że na razie na piątą. No i widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że bardzo wam się spodobał. Zostawcie sobie lajka, no i papa.